Dzisiaj ranking Hanuszek. Męskie sranie. Mam super kloce, co gwarantują nieprzesrane noce. No mi się nie zdarza, ale no, komuś na pewno. Zaciek z kranu. <laughs> Co się stało? Łazienka jest zaschnięta. Tak zwane Maciek z klanu reference. Jedna z moich ulubionych scen polskiej kinematografii. I właśnie po takie sceny żyję. Pita gyros. Niby zwykły kebab, a z matmy tak się rozjebie, <laughs> że pita gyros, Pitagoras. Obraz skip, skip. Tu baba sowa, a tu chłop głową w debilko. A że tu baba sowa, a tu chłop głową w debilko. <laughs> Nie no dobra, urosło we mnie trochę, urosło. Sroczka. Najgorsze po ostrym kepsie. Z tym niestety nie ma co dyskutować. Czy wyjdziesz za mnie za mąż? A bo ja wiem. A Tajpan, spokój, nie zadawaj głupich pytań. Kobra z ciebie dziewczyna. Nie gniewasz się jak jakaś żmija. Zaczęło mnie wykręcać w połowie i chciałbym cofnąć czas o pół minuty. 2 listopada, dzień zaduszny. No to nie wiem, otwórz okno czy coś. Też nie lubię, jak jest duszno, śpię zawsze z otwartym oknem. Cartoons, bajki, ryjobanie. No bajki są niebezpieczne, można nie za głęboko wpaść, także zdecydowanie, zdecydowanie git.